Twoje reflektory słabo świecą. No i pierwsze, co słyszysz, to wypoleruj je. Ale w twoim przypadku klosz nie jest taki zły. Żarówki są nowe, ale dalej słabo świecą. Problemem może okazać się odbłyśnik, a właściwie jego stan, tak jak to było w mojej Alfie. Odbłyśnik to jeden z elementów reflektora i to on właśnie odbija światło żarówki i kieruje je na drogę. Z czasem odbłyśnik wypala się, matowieje i wówczas nie odbija dobrze światła. Efekt jest taki, że nawet nowa żarówka czy spolerowanie reflektora nic nie pomoże. Trzeba dać odbłyśnik do regeneracji. I tutaj tak widzicie właśnie, że miałem odbłyśnik stary w Alfie, który był wypalony, brzydko wyglądał, zmatowiał, versus już po regeneracji. Regeneracja pojedynczego odbłyśnika na rynku to jest koszt mniej więcej 150 zł. W mojej Alfie jest to dosyć proste, bo wyciągam reflektor, odkręcam parę śrubek i mam odbłyśnik do wysyłki. Jednakże w wielu innych samochodach jest tak, że samemu sobie z tym nie poradzicie i trzeba lepiej wysłać cały reflektor dać od razu do regeneracji, więc te koszta rosną. O ile ja w swojej Alfie przed regeneracją nie widziałem nic na drodze jeżdżąc wieczorami, tak teraz, tak jak widzicie na obrazku, bardzo ładną mam widoczność. Nie taką jak w najnowszych samochodach, ale jednak umówmy się, ten samochód ma 18 lat.